Witam wszystkich w nowym filmie na moim kanale. Od ostatniego razu się zmieniło tyle, że wjechały sufity, włączniki sobie pozakładaliśmy, a w poniedziałek wjeżdżają drzwi wewnętrzne. No już dawno zamówione, a w tym momencie to już nie ma znaczenia. Zostawimy te półtora centymetra na podłogę i będą montować drzwi. Tak to wygląda. Teraz czekamy na uruchomienie pompy ciepła. Sufity będą szpachlowane, potem łazienki i pomału, pomału do przodu. Co tam, Nelusia, u ciebie na podwórku? Nelusia! Jeszcze z nowości to nie wiem, czy pokazywałam, zamontowałam sobie siateczkę taką cieniującą. Choinki posadziłam tu od strony sąsiada. Siatka jest położona dwa razy, dlatego tak dobrze kryje. I tutaj z tej strony też jest ta siateczka. Jest i ona, pompa ciepła.
Zaraz ruszy pompa ciepła. Będziemy mieli okazję sprawdzić, jaka będzie tam temperatura przy nieocieplonym domu i za rok, jak już będziemy mieli ocieplony w zimie z zewnątrz. Zależy też od temperatury. Teraz jest na plusie, to choineczki zamawiałam w szkółce, także w ten sam dzień przywieźli, na drugi dzień praktycznie były posadzone. To mam nadzieję, że wszystko się ładnie przyjmie. Tutaj sobie umiejscowiliśmy tą pompę. Wygląda jak praleczka. <laughs> Można pranie wstawiać. Pomalutku do przodu prace postępują. Już mamy pokupowane wszystkie kafelki do wszystkich łazienek, prysznic, wannę. Wszystko, wszystko jest. Pokażę Wam jeszcze zasyp celulozy na górze i to będzie na tyle w tym filmiku. Do zobaczenia następnym razem. Zasyp celulozą. Mamy już zrobiony zasyp celulozą.
Na następnym filmie będzie tu już wszystko z płyt. Jeszcze Wam pokażę na koniec filmu. Takie sobie kupiliśmy próbniki paneli, bo zaraz jak wstawiam te drzwi, będziemy podejmować decyzję, jakie wybieramy panele. Sobie takie próbniczki wzięliśmy, które będą najbardziej pasować. Jakie tutaj najlepiej będą się sprawdzać. Te mi się chyba od początku podob- podobały najbardziej. Co, Nelusia? Co piskasz? Czekaj, Nelusia. Zaraz będziemy coś wybierać. Te, które mi się podobają najbardziej, tak najbardziej naturalnie wyglądają, wydaje mi się.